Teraz mam pytanie do, do przedstawicieli związków zawodowych, ale też bardzo dziękuję, że na sali mamy media, bo na pewno pan Leszek przywitał wszystkich. Mam pytanie właśnie dla wszystkich, dla wszystkich pracowników szpitala i mieszkańców powiatu wolsztyńskiego, bo za chwilę tutaj też podzielimy się kilkoma informacjami z panem dyrektorem, jak to było dobrze pół roku temu. W każdym bądź razie chciałbym, chciałbym powiedzieć tak, czy to jest zdanie wszystkich związków zawodowych? Proszę bardzo. Pani.
Dzień dobry, Beata Kącka, przewodnicząca Rady Pracowników. Ja tu bym chciała sprostować w tym piśmie, bo Rada Pracowników nie podpisała się pod tym pismem.
Bardzo Pani dziękuję. Szanowni Państwo, jeżeli związki zawodowe i oczywiście pracownicy, ja bardzo to szanuję, yy, przedstawili taki, takie pismo, taki wniosek, to też na pewno winni wiedzieć, że pan dyrektor otrzymał od pracownika informację, jakie potężne zaniedbania były związane z szpitalem, z funkcjonowaniem szpitala pod względem P P O Ż. Pan dyrektor ma całą dokumentację, ale to będzie też wyjaśniane w sprawie dotyczącej też tych osób. Druga rzecz, drodzy Państwo, powiem tak. Przyjmiemy to pismo, związki otrzymają informację. Na ten temat na razie nie będę udzielał żadnej informacji jako przewodniczący Rady Społecznej, jak i też jako przewodniczący zarządu. Pani wójt, proszę bardzo.
Ja mam pytanie, bo z tego co wiem, wpłynęły oferty na kandydatów na dyrektora szpitala. Już, tak? Zamknięto ten, ten etap?
Tak, oferty wpłynęły dziesiątego.
To mnie nawet nie interesuje, mnie interesuje raczej, bo są tutaj przedstawiciele związków zawodowych, czy państwo może z waszego grona są zbawiciele tutaj dla tego szpitala?
Trzy.
Bo, bo mi się wydaje, że każdy jeden dyrektor, który będzie, to będzie też państwu nie pasował. A jeżeli macie gotowe rozwiązania, to może macie gotowego też menadżera, który złoży wśród was. Wśród was, którzy znacie wszystkie rozwiązania, yy, tylko nikt tak naprawdę nie chciał się zmierzyć z tym tematem i nie chce się mierzyć z tym tematem. I, i yy, bardzo proszę, yy, czy, czy, czy wy oprócz tego stękania yy, też robicie coś w tym kierunku, żeby tak naprawdę z tym tematem się zmierzyć? Może jest wśród was osoba, która potrafi, proszę bardzo, czy złożyła taki wniosek, czy złożyła swoją kandydaturę do pracy jako dyrektor szpitala?
No, chwileczkę, ja udzielam głosu. Pani wójt, z Wolsztyna żadna osoba nie złożyła wniosku. Nie wiem, czy te osoby pozostałe są, że tak powiem, też asygnowane przez związki zawodowe. Ja chciałbym zaznaczyć, drodzy Państwo, jedną rzecz. Naprawdę bardzo się cieszę, że jak i pan burmistrz, pani wójt i pan wójt są dzisiaj na Radzie Społecznej. Świadczy to o tym, że mamy jedność i wspólny kierunek działania. Drodzy Państwo, dzisiaj pani wojewoda, nie ukrywam, że z wielkim zdziwieniem, bo oczywiście słyszała, ale niedokładnie, potwierdziła to, że jesteśmy ewenementem w skali kraju.
Ale o tym się nie mówi. O tym się nie mówi i to tak jakby musiało być. Drodzy Państwo, zacne związki zawodowe, siedem milionów złotych samorządu. Żaden samorząd w Polsce nie przeznaczył takiej kwoty dla szpitala. Żaden. Apeluję dla pracowników szpitala. Może mało Państwo wiecie, jesteście niedoinformowani, ale oświadczam jedno, że dopóty, dopóki będziemy mieli taką jedność samorządu, jaka w tej chwili jest, to szpital zostanie wybudowany i dostosowany, a pracownicy będą mieli pracę. W ubiegłym roku miałem przedsmak działalności. Dopuściłem do tego, że pan Albiński z panem Rabiegą oszukali zarząd. piętnaście milionów miał być przygotowany projekt. Pan wójt gminy Siedlec, pan burmistrz i pani wójt była na spotkaniu w szpitalu, gdzie zaprzeczano temu, żeby był, będzie większy kosztorys. Tak, panie wójcie? Tak, panie wójt? Panie burmistrzu? Co jest? Wymyślony został kosztorys na trzydzieści siedem milionów. Przepraszam bardzo, czy pani wójt, czy pan burmistrz, czy pan wójt, czy ja byliśmy przy tworzeniu kosztorysu i wymyślnych gabinetów i innych spraw związanych z zakupem sprzętu za siedem milionów? Nie. Zaufaliśmy osobom, które miały doprowadzić ten szpital do rozkwitu i do funkcjonowania. Co zrobiły? Przedłużały termin w nieskończoność. Tak, pani księgowa? Był termin przedłużany z, z, ten, tak? Drodzy Państwo, to są fakty. To są fakty i zaznaczam.
I jeszcze się rozmawiało wtedy o spółce, a nas nikt o tym nie poinformował.
Tak, tak, nie informował. Dyrektor szpitala oficjalnie przed panem projektantem powiedział, że miała być spółka. Pan dyrektor Rabiega powiedział, że będą środki z zewnątrz. Nie wiem od kogo. Może od prywatnych firm. Nie wiem. Nie wiem. Takie są słowa pana projektanta, który przygotuje obszerną informację na ten temat. Tak, panie dyrektorze?
Tak, tak, ja jeszcze się później wypowiem też, ale tak, oczywiście, oczywiście.
Drodzy Państwo, zejdźmy na ziemię. Samorządy pomagają nam. My dajemy jako powiat trzydzieści trzy i pół miliona złotych. Na razie. Szpital otrzymał kredyt pięć milionów złotych bez poręczenia. Jesteśmy, Szpital Wolsztyński jest wspaniałą jednostką. Ale ja dbam o to, aby mieszkańcy mieli bezpieczne zdrowie i bezpieczeństwo zdrowotne, a pracownicy w szpitalu pracę. Bo akurat przed chwilą wyszedł jeden z radnych, który jest za tym, żeby połowa pracy straciła, ludzi straciła pracę. Bo tak powiedział pan wicestarosta na sesji, tak?
Dwa oddziały
Potwierdzam, od, o, obojętnym dla niego było funkcjonowanie oddziału opiekuńczego i rehabilitacyjnego.
Tak?
zamknąć.
Drodzy Państwo, Panie Dyrektorze, proszę bardzo jeszcze o kilka słów.
Proszę Państwa, Panie Przewodniczący, trudno mi tutaj polemizować z wnioskiem związków zawodowych, bo wydaje mi się, że żyjemy w normalnym świecie cywilizowanym, demokratycznym. Jeśli macie taki temat Państwo jako związki, to wypadało też poprosić przynajmniej mnie kurtuazyjnie na, na, na rozmowę, na przedstawienie faktów. Natomiast to, co Państwo, Natomiast to, co Państwo przedstawili, to jest bez żadnego, bez żadnej podstawy po prostu. I ja się z tym absolutnie nie zgadzam. Państwo mają prawo oczywiście jako związek zawodowy do formułowania własnych opinii, wniosków, ale jeśli formułujemy, to muszą być w oparciu o fakty. A faktem jest to, co Państwu mówiłem na samym początku. Zadanie numer jeden, i to wczoraj ordynatorom też powtórzyłem, zadanie numer jeden jest rozpoczęcie tej inwestycji, bo jak nie rozpoczniemy w tym roku, ja im to powiedziałem w oczy, to nigdy nie rozpoczniemy, bo będą zawsze kolejne kłody, zawsze będzie kolejny temat, a zmieńmy to, a dodajmy to, a tego nie róbmy, a to może zmienimy. Zawsze tak będzie. Ktoś musi w końcu powiedzieć stop i robimy, a nie dyskutujemy. I to jest zadanie numer jeden. I to powiedziałem ordynatorom. Jednemu. Czy pan myśli, że blok operacyjny to jest dla mnie?
Kto go zaprojektował?
Czy O J O M?
Nie?
No wiadomo, czy O J O M jest dla mnie? To jest dla tego szpitala, dla tej społeczności, dla poprawienia warunków funkcjonowania. Pan dyrektor był wiele lat. To dlaczego nie kupił aparatu do diatermy na blok? Dlaczego nie kupił aparatu rentgena C? Tylko teraz wszystko nagle. Dlaczego nie kupił aparatu do znieczulenia nowego? To są pytania, ja stawiam twardo. To są fakty. I teraz my to realizujemy. I ja nikogo tu nie oskarżam, ani nikogo nie mówię, że to czy tamto mógł wykonać. Mógł wykonać, bo wyniki były dobre i pieniądze były. Dlaczego nie wykonywano? Jaki był plan? Jaki był cel? Nie robimy inwestycji, nic nie kupujemy i potem co? Powiemy, że nic nie mamy, tak?
Nie, panie doktorze, bo tańszy jest łatwiej sprzedać.
No. Dlatego, proszę Państwa, ja swoją opinię wyrażam. Państwo wyrazili swoją, ja też. Ja się nie zgadzam z Państwa, z Państwa wnioskami. Ja oczywiście, jak Państwo wiecie, kierownik jednostki to jest powoływany, odwoływany w każdej chwili, nawet bez podawania przyczyny, bo takie jest prawo. Ja to prawo szanuję, wy też szanujcie. Jeśli macie temat, to proszę powiedzieć. Chcemy się spotkać w tym temacie, niech Pan nam powie, o co tu w tym wszystkim chodzi. Ale skoro uznaliście, że formuła pisania i, i przedstawiania jest lepsza, macie takie prawo, ja to szanuję. Dziękuję.
Proszę bardzo, pan...
Mogę?
Becker. Tak, proszę bardzo. Proszę bardzo.
E, dyrektorze, spotykaliśmy się na zebraniu w poniedziałek bodajże. Nie wspomniał pan ani słowem o decyzji, że będzie oddział internistyczny zamknięty. Wręcz pan mówił, że
Tu muszę przeszkodzić. Pani kadrowa powiedziała wyraźnie, że była umowa z lekarzem w poniedziałek, gdzie gwarantowała funkcjonowanie oddziału. Proszę bardzo, pani kadrowa. Mówimy od razu.
z tego co wiemy od personelu wewnętrznego.
Chwileczkę, pani kadrowa.
Chciałam powiedzieć, że w piątek miałam trzy telefony od lekarzy, z którymi pana dyrektora umówiłam telefonicznie. W piątek dwóch z nich, w poniedziałek dwóch z nich po zebraniu związkowym miało przyjechać, więc myślę, że bezzasadnym było mówienie przez dyrektora, że, szpit- że oddział będzie wstrzymywał pracę.
Dziękuję. Pan Decker, proszę bardzo.
Od personelu oddziału wewnętrznego wiemy, że spotkał się personel z panem starostą, czy pan starosta z personelem, chyba w sobotę czy w piątek. Nikt również nie poinformował personelu o tym, że szpital od, w tym tygodniu będzie zamknięty.
Ale panie Eker, w piątek czy w sobotę była biała sobota, biała sobota i jeżeli pani kadrowa twierdzi, że były rozmowy z lekarzami, podpisanie umowy w poniedziałek, to jakim prawem ja miałem mówić pracownikom w sobotę, że oddział będzie zawieszony? No wie pan co, no...
Ale z tego, z tego co wiemy, również innych...
A czy to może państwo wiedzieliście już, że nie będzie tego lekarza, co?
Nie, ale wiedzieliśmy z innych szpitali sąsiednich, które nasz personel dowiadywał się w szpitalach sąsiednich, że szpital w Wolsztynie będzie zamknięty oddział internistyczny.
Może się umówili, że tego nie będzie. A to się dowiadywał od jednego z lekarzy waszych.
Dlaczego, dlaczego nie zrobiono spotkania ewentualnie z załogą oddziału internistycznego, jak już nie związkami, poświęconej tylko temu tematowi? Nie dość tego, istnieje ustawa o Radzie Pracowników, która przewiduje i nakazuje pracodawcy konsultacje z Radą Pracowników przed każdą decyzją dotyczącą pracowników szpitala. Yy...
Panie Eker, upominam pana, że najważniejszym celem szpitala jest to, aby zapewnić zdrowotne bezpieczeństwo naszych mieszkańców powiatu.
Panie starosto, niech pan, niech pan pozwoli mnie wysłuchać. W takim razie się pytam, dlaczego brak jest tego przełożenia tej informacji? Spotykamy się z dyrektorem. Dyrektor ma swoje na, na zebraniu swoje zdanie, my możemy mieć swoje zdanie. Nie było żadnego konfliktu do tej pory, ale jak się dowiadujemy, że zaczyna być to wszystko poza konsultacją z związkami czy z Radą Pracowników, wbrew przepisom, to zaczyna się dziać nie tak, jesteśmy tym zaniepokojeni. Jesteśmy zaniepokojeni oddziałem dziecięcym, ponieważ zdajemy sobie sprawę, że pani doktor Chrzanowska, która złożyła, czy ma zamiar złożyć wypowiedzenie z oddziału internistycznego, pociągnie za sobą również męża, może państwu to nie wiadomo, ale taka obawa istnieje i że sytuacja kadrowa lekarska na oddziale dziecięcym wcale nie jest wesoła i w każdej chwili może być podobnie. Jesteśmy zaniepokojeni, że szpital wziął pięć i pół miliona złotych kredytu. Oddział internistyczny będzie dostarczał, będzie brakowało z tytułu kontraktu z Narodowym Funduszem, nie wiem, trzysta, czterysta tysięcy miesięcznie, nikt o tym nie informuje. To są potężne pieniądze. Tych szereg rzeczy jest, tych niepoko- niepokojów jest bardzo dużo i to się odbywa w pewnym sensie poza plecami załogi. Nie dość tego, załoga, sygnalizowaliśmy to już od wielu, wielu rad społecznych, Jest niedofinansowana. Od ośmiu lat nie dostają podwyżek. Od nowego roku najniższa płaca będzie wynosiła dwa tysiące złotych. Czyli będzie trzeba podnosić pielęgniarkom pensję, czy laborantkom, czy fizykoterapeutkom, pracownikom rentgena, bo one są również zawodem medycznym, które mają pensję tysiąc siedemset złotych, będzie trzeba płacić dodatek do minimalnej płacy. I tak jest od ośmiu lat.
No to gdzie pan był osiem lat temu, panie Eckert?
Słucham?
Gdzie pan był osiem lat temu?
Wie pan, gdzie byłem?
No właśnie.
czterdzieści siedem lat jestem ty-, byłem w tym zakładzie i przez czterdzieści siedem lat tylko są problemy.
No to, ale drodzy Państwo, powiem jedną rzecz.
Pracownicy zajmują się nie...
Budujemy szpital, budujemy szpital, tak? To, co powiedziała pani wójt i pan burmistrz i pan wójt też. Budujemy szpital, wspieramy działalność taka, aby szpital funkcjonował.
Panie starosto, i chwała wam za to, że w końcu ktoś się za to wziął.
No to dlatego proszę bardzo też zrozumie, zrozumieć to, że powiat też, tak pan powiedział, szpital wziął kredyt pięć milionów złotych. Jak zostałem starostą, powiat miał dziewiętnaście milionów kredytów. W tej chwili ma szesnaście niespełna. No, kto się mnie pytał, że jest tyle kredytu, ale inwestycje idą dalej. Pan wójt, proszę bardzo.
Drodzy Państwo, ja myślę, że dobra wola jest i po stronie związków zawodowych i to ich zaniepokojenie jest zrozumiałe w pełni, tak samo jak nas wszystkich. Myślę też i ja akurat doceniam pracę i pana starosty, i pana dyrektora. Pan dyrektor jest dyrektorem pełniącym obowiązki do konkursu i aby ten konkurs odbył się jak najszybciej. Sądzę też, że związki,
I żeby byli chętni jeszcze i nie wycofali się.
związki zawodowe być może niefortunnie, ja bym sądzę, że na Państwa miejscu bym napisał, że jesteście zaniepokojeni. Dlaczego? Dlatego, że trudno oczekiwać, żeby w ciągu paru miesięcy osoba, która pełni obowiązki, rzeczywiście wyprostowała wiele zaniedbań wieloletnich. Wszyscy jesteśmy zaniepokojeni pewnymi rzeczami, które dookoła naszego szpitala się dzieją i też musimy sobie powiedzieć, że opinia dotycząca oddziału wewnętrznego od wielu lat u nas była, mówiąc delikatnie, kontrowersyjna i te opinie były bardzo różne. Myślę, że jakby się udało tak troszeczkę emocje, emocje ostudzić i jednak dojść do tego, że razem rzeczywiście chcemy tego samego. Natomiast no, ta sytuacja zastana, która jest, z ilością też pracowników, z niedofinansowaniami wieloletnimi, wymaga po pierwsze jak najszybciej wybrania dyrektora, który będzie miał pewne, pełne uprawnienia. Ja poprzedniego dyrektora odwołanego oceniam bardzo krytycznie. Sądzę, że miał czas, mógł pewne rzeczy przygotować i wprowadzić. Moim zdaniem, to jest moje zdanie. Zdaję sobie też z tego sprawę, że nie jestem fachowcem, wy jesteście bliżej. Ale wydaje mi się, że zaufaniem, którego obdarzyliście, zostało nadużyte, ponieważ projektant w piśmie pisał i podpisał się pismo, które ja dostałem, a przekazałem panu Janikowi, że były pan dyrektor Albiński poinformował go, że szpital zostanie przekształcony w spółkę. I tylko mówię o tym, że to jest ta część, to jest opinia, ja nie, nie mówię w żaden sposób, to jest to, co napisał projektant i podpisał się. Bo co innego by było, jakby mówił, ale podpisał się.
Stąd też mówię, że wiele tych rzeczy można by było skierować w różną stronę. Pomyślmy jednak bardzo mocno, w którą stronę dalej iść. Ja mam też pewne pytania, które chciałbym później zadać, być może w tych wolnych głosach, bo rozumiem, że w tej chwili mamy punkt te sprawy bieżące, ale jeżeli mógłbym prosić o... Sam też w niedawnej, niecały tydzień temu byłem w tych różnych emocjonalnych sytuacjach. Drodzy Państwo, popatrzmy na siebie, na te nasze pewne wnioski, dobrą wolę, która jest po wszystkich stronach, ale też odbierajmy także to pismo Związków Zawodowych jako pewne pismo zaniepokojenia. Oczywiście yy, mówię, rzeczywiście wszyscy podzielamy tą sytuację. Być może gdyby tak troszeczkę stanąć lekko z boku, popatrzeć na te zadania, byłoby to troszkę inaczej. Ja nie mam podstaw, żeby kwestionować kompetencje pana dyrektora i te ruchy, które do tej pory robi.
Dziękuję, panie wójcie. Wracając do pisma, drodzy Państwo, kwestia tego typu, że oczywiście większość pytań i uwag przejdziemy do bloku wolne głosy i wnioski, ale wracając do pisma, akurat nie miałem możliwości przeczytania tego pisma, ale tam też była mowa o zarządzie, że jest niekompetentny. Proszę pokazać mi zarząd, który za, zorganizował takie środki. Drodzy Państwo, przechodzimy do, do oczywiście nie, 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 nie przerywam bloku oczywiście rozmów i, i różnego rodzaju wniosków, ale też jesteśmy na etapie punktu siódmego, bo dość obszerną informację przekazał pan dyrektor wszystkim członkom Rady w sprawie oddziału wewnętrznego, też informacja od wojewody, a w punkcie siódmym mamy wydanie opinii w sprawie ograniczenia działalności S P Z O S w Wolsztynie. Jest to wymagana ta opinia y, też do wniosku, który zostanie złożony przez y, dyrekcję S P Z O S w Wolsztynie y, do wojewody w sprawie y, zawieszenia na pewien okres zgodnie z artykułem trzydzieści cztery y, funkcjonowania jednego z oddziałów. Y, Czy członkowie Rady zapoznali się z uchwałą?
Ja, y, panie Przewodniczący, ja prosiłbym, jeśli jest możliwe, oczywiście chciałbym też skorzystać z treści tego pisma i zapoznać się z tym pismem, które przed chwileczką tu odczytał wicestarosta. Chciałbym, żeby to wszyscy członkowie zapoznali.
To do tego wrócimy, panie członku, do tego wrócimy. Mamy punkt ósmy, wolne głosy i wnioski. I do tego tematu wrócimy, jak wysłuchamy wnioski i uwagi nie tylko z członków też związków zawodowych, ale też i jeżeli może osoby, które zajmują miejsca w, w widowni też udzielę głosu, jeżeli taka potrzeba będzie. Bo nie mamy nic do ukrycia. Szanowni Państwo, uchwała numer dwanaście na dwa szesnaście Rady Społecznej działającej w S P Z O S w Wolsztynie z dnia szesnastego czerwca dwa tysiące szesnastego roku w sprawie ograniczenia działalności leczniczej. Na podstawie artykułu czterdzieści osiem ustęp drugi punkt pierwszy Litera B ustawy z dnia piętnastego kwietnia dwa tysiące jedenastego o działalności leczniczej. Rada Społeczna działająca w S P Z W Wolsztynie uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Opiniuje się, i tutaj powstrzymam się od wypowiedzi, yy, czasowe ograniczenie działalności, bądź pozytywnie, bądź negatywnie, Samodzielnego yy, Publicznego Zakładu Opieki Zdrowotnej w Wolsztynie poprzez zawieszenie udzielenia świadczeń w oddziale chorób wewnętrznych w okresie od dnia szesnastego czerwca dwa tysiące szesnastego do trzydziestego pierwszego lipca dwa tysiące szesnastego roku. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się przewodniczącemu Rady Społecznej działającej w S P Z W Wolsztynie. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Państwo stosowne uchwały macie przed sobą, tak? Czy są jakiekolwiek pytania? Pani Wójt?
Ja zanim będę głosowała, a będę głosowała za czasowym ograniczeniem, po prostu nie mamy wyboru. Musimy dochować procedury, ale bardzo mnie ten fakt boli. Chcę powiedzieć jasno i wyraźnie, bardzo mnie ten fakt boli. Natomiast pewnych rzeczy nie da się przeskoczyć, ponieważ nie na siłę nie sprowadzimy tu nikogo, nie przywiążemy tutaj nikogo, nie każemy pracować. I każde zamieszanie, każde zbędne słowo w stosunku do szpitala powoduje brak zaufania albo dyskusje, które nie są potrzebne. Bardzo proszę o zrobienie wszystkiego. Ja zresztą będę pytać na każdej Radzie Społecznej, czy już Państwo, bo ja nie widzę dużej szansy pozyskania lekarzy w Polsce, czy już Państwo zrobili jakieś jakiekolwiek starania, żeby sprowadzić lekarzy do nas z zagranicy. Wiem, że to będzie trwało, ale może za rok, za trochę więcej jak rok, będziemy mieli kadrę lekarską, którą tutaj, tutaj wprowadzimy i będzie też pracowała obok naszych lekarzy. W związku z tym jeszcze raz podkreślam, formalnie tak, chociaż serce mnie boli, ale będę głosowała za czasowym ograniczeniem, bo wiem, że nie ma innej, innego wyboru.
Dziękuję. Pan Roman Borys, tak, proszę bardzo.
Ja mogę też... Ja też bym chciał jedno zdanie jeszcze przed, zanim podejmę decyzję, z wielkim e, bólem, nie ukrywam. Powiem tak. Powtarzałem to niejednokrotnie na czy komisjach zdrowia, czy radach społecznych, czy na sesjach naszego, naszej Rady Powiatu. Zawsze byłem sercem za tym, że osoba, którą przywożą naszym taborem, a powiem, że jesteśmy rzadkim też, yy, rzadkie zjawisko, jakie jest, że mamy tabor przy naszym szpitalu powiatowym, bo niejednokrotnie odbywa to się w inny sposób. Zawsze zależało mi na tym i zależy mi do dzisiaj, żeby osobę, którą transportuje się do naszej wolsztyńskiej lecznicy, tak jak ja to nazywałem do tej pory i nazywam, Była osoba przewieziona bezpiecznie, szybko zaopatrzona i zdrowo i bezpiecznie wróciła do domu. Dzisiaj współczuję tym, których będą transportować do ościennych szpitali, a szczególnie współczuję rodzinom, bo sobie zdaję w pełni sprawę, gdzie jest Nowy Tomyśl, gdzie jest Grodzisk, a może i Kościan i tak dalej. Czyli raz jeszcze powiem, jesteśmy pod ścianą. Jest to sytuacja wybitnie yy, niezręczna, może to za mało powiedziane, ale po prostu jest taka, taki wymóg i po prostu muszę się z tym zgodzić. Dziękuję.
Dziękuję, pan burmistrz.
Ja jeszcze raz y, chciałbym zadać pytanie, y, jeśli wolno, do